W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, kiedy Polska Rzeczpospolita Ludowa szczyciła się swoimi państwowymi gospodarstwami rolnymi, w niewielkiej wsi Karsk leżącej na Mazurach pracował Antoni. Był jednym z rolników zatrudnionych w miejscowym P G R-ze. Człowiek doświadczony, który jeszcze pamiętał przedwojenne sposoby uprawy ziemi, a zarazem świadek przemian zachodzących w kraju. Każdego dnia Antoni wstawał przed świtem. Na miejscu pracy czekała go zawsze ta sama monotonia, wyznaczona przez normy, odgórne nakazy i deficyt wszystkiego, co mogło ułatwić życie. Rolnicy musieli wypełniać plany narzucone przez centralę, często absurdalne i nierealne do osiągnięcia. Maszyny były stare, zużyte, brakowało części zamiennych, a mimo to wymagano cudów. Antoni widział, jak jego koledzy, jeden po drugi, tracili zdrowie przez ciężką pracę i brak odpowiedniej opieki. Pamiętnego lata, gdy susza trawiła ziemię, a woda w studniach zaczęła znikać, Antoni i jego ludzie pracowali ponad siły. Kierownik P G R u, towarzysz Wierzbicki, nie uznawał wymówek. Plan musi być wykonany, albo polecą głowy. Mawiał tak, no w formie żartu, a wszyscy wiedzieli, że nie były to słowa rzucone na wiatr. Jednak pewnego dnia wydarzyło się coś, co przeszło do historii tej wsi jako najbardziej tajemniczy epizod P G R u. Trzech pracowników, Staszek, Witek i Józef, wyszło rankiem na pole i nigdy nie wróciło. Początkowo myślano, że upili się i zasnęli w jakimś rowie, ale po kilku dniach zorganizowano poszukiwania. Znaleziono ich dopiero po tygodniu, ich zwęglone ciała leżały w zbożu, jakby spadł na nich gniew z samego nieba. Oficjalnie stwierdzono samozapłon wskutek upału i fermentacji słomy, ale starsi mieszkańcy mieli inne zdanie. Mówili, że to klątwa dawnych właścicieli ziemskich, których ziemie zostały siłą odebrane i oddane P G R-owi. Antoni nie chciał wierzyć w gusła, ale nocami nie spał spokojnie. Coraz częściej budził się zalany potem, słysząc szepty zza okna. Inni pracownicy również doświadczyli niepokojących zdarzeń, znikających narzędzi, dziwnych znaków wypalonych na drewnianych stodołach, niespodziewanych wypadków. Po kilku latach P G R zaczął chylić się ku upadkowi. Brak funduszy, niewykonalne plany i rosnące niezadowolenie sprawiały, że centrala postanowiła zamknąć gospodarstwo. Antoni, teraz już starszy człowiek, został bez pracy i nadziei. W tamtych czasach rolnik bez ziemi był nikim. Pewnej nocy, gdy zrujnowane budynki P G R u stały już puste, Antoni wrócił tam po raz ostatni. Z latarką w dłoni wszedł do starego magazynu, gdzie znaleziono martwych pracowników. Na ziemi zobaczył ślady, odciski butów, których nikt od lat nie nosił. W powietrzu unosił się swąd spalenizny. Rano znaleziono go martwego, z wyrazem niewyobrażalnego przerażenia na twarzy. Ludzie w tej miejscowości mówili, że coś musiało wydarzyć się strasznego, ale nikt nie wie, dlaczego znowu znaleziono jakieś zwłoki. Tak zakończyła się historia Antoniego, człowieka, który poświęcił życie dla systemu, który go zdradził. Kolejna historia jest o Stanisławie, który urodził się na wsi w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Pochodził z biednej rodziny chłopskiej, która jeszcze przed wojną miała kawałek ziemi, ale po wojnie kolektywizacja, zabierając im wszystko. Nie było innego wyboru, musiał iść do pracy w państwowych gospodarstwach rolnych. P G R w Nowinach, do którego trafił, był miejscem ponurym. Budynki były zniszczone, traktory ledwie zipały, a ludzie zmęczeni, zrezygnowani. Pracowało się tam od świtu do nocy, często bez odpowiedniego sprzętu i ochrony. Każdy, kto się wychylał, miał kłopoty. Stanisław nie miał jednak wyboru, musiał utrzymać rodzinę. Jego żona, Helena, ledwo wiązała koniec z końcem, zajmując się dziećmi i dorabiając na boku szyciem dla sąsiadek. Każdy dzień wyglądał tak samo. Pobudka o świcie, praca w polu albo przy zwierzętach, niskie pensje wypłacane raz w miesiącu, które i tak nie starczyły na nic. Czasem dawali bony zamiast pieniędzy, które można było wymienić na towary w sklepie P G R-owskim, ale tam ciągle brakowało podstawowych produktów. Mleko, mięso, wszystko do góry, do miast, a dla robotników zostawały ochłapy. Rodzina Stanisława patrzyła na niego z żalem. Matka płakała, widząc, jak syn haruje za grosze. Ojciec milczał, wiedząc, że nie ma innej drogi. Jego żona marzyła o lepszym życiu, ale wiedziała, że nie stać ich na wyjazd do miasta. Dzieciom powtarzała, że muszą się uczyć, żeby nie skończyły jak ojciec. Pewnego listopadowego dnia Stanisław został przydzielony do pracy w chlewni. Było zimno, błoto sięgało kostek, a w powietrzu unosił się ciężki zapach zwierząt i wilgoci. Tego dnia przyszedł transport paszy. Wielkie worki musiały być szybko rozładowane. Pracowało tam kilku mężczyzn, ale większość było już po kilku kieliszkach wódki. Alkohol w P G R-ach lał się strumieniami, bo pozwalał na chwilę zapomnieć o ciężkiej rzeczywistości. W pewnym momencie jeden z robotników poślizgnął się na mokrej posadzce i upadł, ciągnąc za sobą dźwigany worek. Usłyszano głuchy krzyk. Spadł prosto pod ogromną świnię hodowlaną, która ważyła ponad dwieście kilogramów. Zwierzę przestraszone ruchem i hałasem zaczęło tratującym ruchem napierać na leżącego mężczyznę. Stanisław rzucił się na ratunek, ale było już za późno. Gdy udało im się odciągnąć zwierzę, ciało było już nie do poznania. W chlewni zapadła cisza, tylko gdzieś w oddali rozbrzmiewały odgłosy kwiczących świń. Przyszedł brygadzista i zamiast wezwać milicję, kazał szybko uprzątnąć ciało i zamilknąć. To był wypadek, powiedział surowo. Jeśli ktoś powie coś więcej, będzie miał problemy. Tego samego wieczoru wszyscy pili w kantynie, próbując zapomnieć, ale Stanisław no niestety nie potrafił. Koszmary o zmasakrowanym ciele męczyły go każdej nocy. Po tej tragedii Stanisław zaczął pić. Coraz częściej wracał do domu pijany, coraz mniej rozmawiał z żoną. Helena bała się, że pewnego dnia już nie wróci. Jego ręce były pokryte odciskami, a twarz postarzała o kilkanaście lat. Lata mijały, a P G R chylił się ku upadkowi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wszystko się zmieniło. Przyszła transformacja ustrojowa. Gospodarstwa zaczęły upadać, ludzie tracili pracę. Stanisław został bez niczego, Bez oszczędności, bez ziemi, bez perspektyw. Ostatecznie postanowił wyjechać do miasta. Znalazł pracę jako stróż na budowie, ale nigdy nie zapomniał koszmarów z P G R u. Helena zmarła kilka lat później, a dzieci, jak obiecywała matka, poszły do szkół i wyjechały za granicę. Stanisław przeżył system, ale system odebrał mu zdrowie, młodość i marzenia. P G R-y zniknęły, ale w jego głowie wciąż pozostał zapach chlewni i dźwięk krzyków, których nigdy nie udało mu się zapomnieć. Kolejna historia jest o Józefie. Był człowiekiem bezwzględnym. Kiedy w latach siedemdziesiątych objął stanowisko kierownika Państwowego Gospodarstwa Rolnego w podlaskiej wsi, od razu wprowadził swoje rządy. Żadnych sentymentów, żadnych ulg dla robotników. Liczyła się tylko wydajność. Wrzeszczał na pracowników, karał ich za najmniejsze przewinienia, a premii praktycznie nie przyznawał. Wszyscy się go bali. Był typowym przedstawicielem tamtych czasów, przekonanym, że tylko surowością można osiągnąć wyniki. Wszystko zmieniło się jednego mroźnego styczniowego wieczoru, gdy Józef wracał samochodem z urzędu. Zobaczył leżącego w śniegu starego Jana, jednego z najstarszych pracowników P G R u, którego nieraz zwyzywał i poniżył. Gdy zatrzymał samochód, okazało się, że mężczyzna ledwo oddycha. We wsi nie było telefonu, więc Józef musiał zabrać go do swojego domu. Przez całą noc czuwał przy Janie, który opowiedział mu, jak ciężkie życie miał przez ostatnie lata. Jego żona zmarła, syn wyjechał za granicę i nigdy się do niego nie odezwał, a on sam był nikim, bo przez P G R nie miał swojej własnej ziemi. Tamtej nocy coś pękło w Józefie. Przez lata był przekonany, że jego postępowanie było słuszne, ale teraz po raz pierwszy dostrzegł skutki swojego zarządzania, nie tylko zmęczonych pracowników, ale i zrujnowania życia. Od tamtej pory stał się innym człowiekiem. Zaczął dbać o ludzi, wprowadzał uczciwe zasady, walczył o lepsze wynagrodzenia. Nagle okazało się, że potrafi być nie tylko szefem, ale i człowiekiem. Ale zmiana przyszła za późno. Przyszedł rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, a wraz z nim transformacja gospodarki. P G R-y zaczęły padać jak muchy, a Józef został zwolniony. Nie miał nic, ani pracy, ani oszczędności, ani perspektyw. Początkowo próbował uczciwego życia. Sprzedawał warzywa na barze, ale szybko zobaczył, że w nowej rzeczywistości nie ma miejsca dla takich jak on. W końcu sięgnął po łatwiejsze sposoby zarobku. Wynosił sprzęt i narzędzia z upadłego P G R u. Sprzedawał je na czarnym rynku. Początkowo drobiazgi, worki nawozu, stare traktory, części do maszyn. Potem zaczął handlować na większą skalę. Jego metody stawały się coraz bardziej wyrachowane. Podrabiał dokumenty, oszukiwał dawnych znajomych, wciągał się w szemrane interesy. Józef miał żonę i dwójkę dzieci. Nie dbał o nich, bo dla niego liczył się tylko zarobek. Córka odcięła się od niego, syn, choć próbował pomagać, w końcu też zrezygnował. Żona zmarła przedwcześnie, zmęczona życiem w cieniu jego decyzji. We wsi był znienawidzony, nie tylko jako były kierownik P G R, ale także jako złodziej. Kiedyś ludzie bali się go, Teraz nim gardzili. Wiedzieli, że ma na sumieniu rzeczy, które powinny zaprowadzić go do więzienia, ale nigdy go nie złapano. Był przebiegły, zawsze wiedział, kiedy się wycofać. Pewnej nocy, gdy Józef próbował dokonać kolejnej kradzieży w jednym z dawnych budynków P G R u, zawalił się na niego dach. Rano znaleziono jego ciało pod zwłami drewna i blachy. Nikt nie uronił łzy. Pogrzeb był skromny, a na cmentarzu zjawiło się tylko kilku dalekich krewnych. Nikt nie zapalił znicza. Historia Józefa to historia upadku i chwilowego odkupienia. Był tyranem, potem chciał być lepszy, ale ostatecznie nie potrafił odnaleźć się w nowym świecie. To opowieść o człowieku, który miał szansę na zmianę, ale nie potrafił jej utrzymać. W końcu zapłacił najwyższą cenę, czyli zapomnienie.